Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem dziewięćset jedenaście w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o czterdzieści procent nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer myślnik pol kropka p l. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu dziesięć na dziesięć, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Wstyd jest emocją upokarzającą, taką, że chcemy stać się niewidzialni, jeżeli my nabroiliśmy albo wystawiliśmy się na opinię innych ludzi i najchętniej to byśmy się zapadli pod ziemię. Chcemy stać się niewidzialni. Tak samo gdy pamiętajcie, że wszystkie emocje możemy interpretować, niszczyć siebie albo niszczyć, nazwijmy to, innych, czy tam budować siebie, czy budować innych. Gdy patrzymy na kogoś i ktoś coś odwalił, czyli nie wiem, jakaś afera z Dodą na pudelku, to patrzymy i mówimy, Boże, ale wstyd. <laughs> To jest znieważenie, to jest kompromitujące, to jest takie i takie, nie? Co się tam wydarzyło, Boże, ale wstyd. No i gdy mamy w sobie tą energię, wtedy albo bombardujemy nią siebie, albo wysyłamy ją do innych. Ale chciałem powiedzieć Wam, że niezależnie o jakich emocjach będziemy mówić, zawsze sprzyja tym emocjom, znaczy zawsze one mają jakąś korelację z innymi. Czyli bardzo rzadko <laughs> one występują pojedynczo, ale omówimy je sobie wszystkie, bo zawsze one mają jakieś packi czegoś innego, czyli na przykład ale wstyd i w związku z tym się boję o to, czy ktoś mnie nie obwini i zaczynam mieć do siebie żal, że się tak czuję i chciałbym to zmienić i przez to, że tak bardzo chcę to zmienić, to zaczynam być zły na siebie, to przeważnie wszystko się, wiecie, mnoży. Ale jeżeli chodzi o sam wstyd, to patrzymy na kogoś i Boże, ale masakra. Albo chcemy sami się stać niewidzialni. Także bardzo trudna i ciężka emocja do życia i nie taka łatwa do odkręcenia. Także e, współczuję wszystkim osobom, które gdzieś tam mają zaprogramowaną tą emocję. No ale co zrobić? Uczyć się, odkręcać, <laughs> przepracowywać. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.